Witam, dzień dobry moi mili, moi drodzy. Karty na 15. Zobaczymy, co tu 15. W trawie będzie piszczeć. Solenizantom buziaki, pozdrowienia, <laughs> życzenia, słuchajcie, 100 lat albo i więcej, jeżeli macie tylko ochotę żyć dłużej. Sprawdzamy karty na 15. Praca, dom, co przyjdzie nieoczekiwanie, rezultat dnia, wasza rola, zdrowie, co macie w głowie, miłość, wiadomość z góry, karta od praktycznej mądrości. I sprawdzamy, co tu przy pracy. Niedobrze. Mi tu się pokazują jakieś osoby, które coś zatajają. Chyba że wy będziecie chcieli. Może być taka sytuacja, że chcecie się wymiksować z czegoś. To znaczy, że stwierdziliście, że kurczę, nie chcę tego robić. Coś tu muszę wykombinować, żeby tego nie robić. Nie chcę tego robić, nie lubię tego robić na przykład. Może być taka sytuacja. A może być też taka sytuacja, że to ktoś was okłamuje przy pracy. Może być taka sytuacja, że ktoś miał rozmowę na jakiś temat w pracy, który wam się nie przysłuży. O, w ten sposób. I możecie nawet nie wiedzieć też o tej sytuacji, że ktoś z kimś rozmawiał i ktoś tutaj robi coś po cichu za waszymi plecami. Może nie będą to jakieś koszmarne rzeczy. Może być taka sytuacja na przykład, że pokłóciliście się z kimś i potem, nie wiem, ta osoba idzie z kimś rozmawiać albo za plecami waszymi coś tam mówi na przykład, tak? Na przykład to nie są plotki i pomówienia. Raczej ona stara się zrobić tak, żeby jej było dobrze po całej tej sytuacji. Ale to ma krótkie nogi, te karty od razu pokazują, więc się nie martwcie. Co przy domu? Finanse, finanse, jeszcze raz finanse. Wyjście pokazuje się, coś wy sobie tu wymyślicie przy domu, wiecie? Jest jakaś pokazana kreacja, rozwój, coś byście chcieli zrobić, zadziałać, wiąże to się z finansami. Odejście od ciężkości jest przy domu, czyli nie wiem, odetchniecie z ulgą, może pojedziecie, kupicie coś, może coś fajnie Wam się uda ogarnąć przy domu finansowo, tak? Kupicie coś, może nawet karty pokazują, nie wiem, okazyjnie nawet bardzo.
Co przyjdzie nieoczekiwanie? No spełnienie mi się tu pokazuje. Dobre wiadomości. Może być taka sytuacja, że ktoś nie mógł spać po jakiejś sytuacji i ta osoba do Was spisze albo dzwoni. Dobre wiadomości, spełnienie, zadowolenie. Może być taka sytuacja, że ktoś się do Was nie odzywał, bo nie wiem, czy tam się nie dogadywaliście w jakichś kwestiach, czy coś. I te karty pokazują teraz, że jest kontakt i... Bo ta osoba nie mogła spać, słuchajcie, bo ją to stresowało. Jaki rezultat tego dnia? Czemu tak? Słońce się pokazuje. Jest pokazane duże zadowolenie jako rezultat tego dnia. Pokazuje się słońce, wiecie? W ogóle pokazuje się słońce przy mężczyźnie. Pokazuje się słońce przy firmie. Jakieś takie spowolnienie tutaj. Odetchnięcie, bym powiedziała. Rezultatem dnia. Jakiś sukces odniesiony. Powiem Wam szczerze, spełnienie przychodzi do Was, jakieś wiadomości najprawdopodobniej. Rezultatem dnia jesteście mega zadowoleni. Przy tej pracy mi się to nie podoba, bo te karty pokazują, że tam no przyjdzie kryska na matyska moim zdaniem. Ale ktoś, z kim byliście w jakichś nerwach albo kłótni wcześniej, może być taka sytuacja, że ta osoba coś tam robi za waszymi plecami. I nie są to plotki, pomówienia, tak jakby ona robiła sobie, tworzyła jakieś, nie wiem, coś dla siebie dobrego. Jaka wasza rola? Wy się skupiajcie, moi drodzy, na sobie, na stabilizacji. Te karty pokazują, jaka wasza rola. Zamykać etapy tajemnic. Jeżeli coś jest na rzeczy, coś czujecie, że coś jest na rzeczy, to idziecie i tym rozmawiacie, o tym rozmawiacie. Jeżeli czujecie, że nie wiem, w domu nawet ktoś coś ukrywa albo czujecie jakąś atmosferę, rozmawiać. Te karty mówią o tym, żeby rozmawiać, bo wy jesteście osobą doświadczoną przez życie i wy potraficie rozmawiać. Skup się na stabilizacji. Taka jest wasza rola. Na tym, co stabilne, co dla ciebie ważne w życiu. Zdrowie. Przyjdzie wam się tutaj, moi drodzy, chyba zastanowić nad tym zdrowiem i zacząć działać. Karty pokazują, zacznij działać przy zdrowiu. Może być to taka sytuacja, że gdzieś coś was zaboli, przypomnij sobie jakaś dolegliwość. Tak? Ząb się przypomni, słuchajcie, kolano się przypomni, coś się przypomni i wtedy stwierdzicie, że kurde, no trzeba będzie chyba pójść do lekarza, zrobić z tym porządek. Co macie w głowie? Chcielibyście podjąć decyzję, ale ta decyzja długo tak jakbyście zwlekali, bo przyglądacie się, oceniacie, patrzycie, a co, a jak, nie chcecie podjąć pochopnej decyzji. No karty mówią o tym, że w głowie macie podjąć decyzję. Może to się wiązać, słuchajcie, nawet z jakimiś kwestiami kościołów, nie wiem, dania na mszę, słuchajcie, za kogoś, albo nie wiem, może będziecie się zastanawiać, co macie w głowie, czy pomóc jakiemuś seniorowi, czy przejąć inicjatywę jakąś. No tu jest podejmowanie decyzji.
Co w miłości? Jest, się dzieje, moi drodzy. Wiadomości będą, te karty pokazują. Możecie się spodziewać, co niektórzy, na pewno nie wszyscy, że jutro będą jakieś wiadomości. Dla mnie te karty pokazują, że ktoś nie może spać, że komuś brakuje waszej obecności. No nie wiem. Tu są nerwy. W ogóle trochę pokazuje się coś takiego. Jakby była dyskusja i rozmowa, ale wy mówicie, ale ja nie uważam, że ja coś zrobiłem źle, czy zrobiłam źle. I odwracacie się od tej sytuacji, jakby pokazujecie tej osobie, że wasze stanowisko jest konkretne w jakiejś sprawie. Natomiast nie widzę tutaj przegranej. Ten dialog będzie. Jutro mogą być jakieś wiadomości. Ktoś nie może spać, komuś was brakuje, moim zdaniem. Jaka wiadomość z góry? Nie igraj z losem. W ten sposób. Jeżeli poczujecie się w pewnym momencie bardzo mocni, tak? Bo te karty pokazują, dla mnie te karty mówią trochę o miłości. Ha. Po pierwsze mówią tak, nie pozwól pozbawić się stanowiska. Gdyby była taka sytuacja, że przychodzi kierownik i mówi, wiesz co, a ja tak myślę, że ty może staniesz w innym miejscu, staniesz przy innej maszynie albo zajmiesz się czymś innym, to karty pokazują absolutnie, karty z góry mówią, utrzymaj swoje stanowisko, zrób wszystko, żeby je utrzymać. Druga opcja, te karty mówią o tym, moim zdaniem, żebyście nie czuli się właśnie nie chojraczyli. Jeżeli mielibyście jutro dostać jakieś wiadomości od kogoś, ktoś miałby się do Was odezwać, wyciągnąć rękę na pojednanie, czy to znajomy, znajoma, czy ktoś z relacji, to karty mówią, żeby nie chojraczyć, bo to nie będzie tak, że ta osoba Was będzie prosić, czy angażować się, a Wy będziecie się odwracać. Karty pokazują tak, jeżeli chcesz tą osobę zatrzymać, jeżeli chcesz faktycznie się pogodzić, chcesz, żeby zaczęło się coś dobrego między Wami, to te karty pokazują, ok, no możesz tam powiedzieć swoje zdanie, ale żeby nie przefajnować w tej sytuacji. Czyli nie tak, że Wy się trzymacie swojej opcji, bo Wy mieliście rację, bo bardzo możliwe, że mieliście rację, ale tak jakby ta osoba nie będzie się, wiecie, prosić jakby i błagać, i narzucać. Nie. Także jeżeli ktoś wyciąga do Was jutro rękę, to karty mówią, że powiedz swoje jak najbardziej, ale żeby, jeżeli chcecie, zależy Wam na tej osobie, to żeby dać tej osobie szansę. Co my tu mamy na jutro? Przygotuj się do działania. Coś wymaga Twojego pełnego zaangażowania. Pasja jest dobrym przywódcą. Jeśli odczuwasz gniew, zwróć uwagę na rzeczy, które wymagają dużo energii. Sprawy idą po Twojej myśli. Entuzjazm może Ci pomóc w tym przedsięwzięciu. Tyle, moi mili, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.